Bóle pleców, w tym odcinka lędźwiowego, na tym się dzisiaj skupimy, czyli różnego rodzaju dyskopatie, zwyrodnienia, rwy kulszowe i tak dalej. Przede wszystkim omówimy sobie najskuteczniejszą metodę, którą jest dekompresja kręgosłupa. I można tutaj uwzględnić zwis na drążku, który potencjalnie uważa się jako najlepsze ćwiczenie do tego, żeby ten kręgosłup się rozciągał i mobilizował, żeby płyn rdzeniowy, który znajduje się między kręgami, zaczął się uzupełniać. Ale uważam, że istnieje o wiele lepsze ćwiczenie, którego bardzo mało osób zna. Stosuję ją na wielu pacjentach od wielu lat i działa najlepiej, najskuteczniej, najszybciej. Wystarczy 5 minut. Czego potrzebujecie? Rollera. Roller bądź też butelka po wodzie, w zależności od Waszych funduszy, no ale myślę, że nie jest to na tyle drogie, żeby nie było Was stać. Kupujemy jak największy i teraz tak. Kładziemy go na ziemi lub na łóżku, jeśli chcecie to zrobić w nocy. To jest też sposób nalenia. Kładziemy pośladki na ziemi, prostujemy nóżki i idziemy klatką jak najdalej. Otwieramy się klatką, wychodząc rękami za siebie, prostujemy rączki, dotykamy łopatkami ziemi, pośladkiem ziemi i w tej pozycji przebywamy 5 minut. Codziennie 5 minut w tej pozycji bardzo skutecznie, bardzo szybko sprawi, że Wasze plecy przestaną Was boleć. Na samym początku może to być bardzo trudne, w zależności od problemu i dysfunkcji, jaką macie, no ale po tygodniu, po dwóch, a może nawet i szybciej, poczujecie bardzo dużą ulgę. Korzystajcie i dawajcie znać, jak Wam idzie. Piona. <laughs>